Prawa, lewa szykana pokonywana na pierwszym biegu, prędkość około 75 na godzinę, wyjście kolejne, długa prosta, długi prawy zakręt na pełnym gazie, kolejna prosta, gdzie się dojeżdża do około 320 na godzinę i kolejna szykana, tym teraz w lewo. Bardzo ciężkie do hamowania, dziurawe, tu atakujemy bardzo tarki, wyjście, drugi, trzeci, czwarty bieg, piąty, pierwszy zakręt Lesmo, dwa, to są dwa prawe zakręty dosyć długie, charakteryzujące się tym, że dawniej można było brać, za tarkami była taka kostka, na którą można było najeżdżać, teraz niestety została położona sztuczna trawa, jest bardzo śliska, prosta, w dół do zakrętu Ascari, kolejny siódmy bieg, 320 na godzinę, dohamowanie do trzeciego. Tutaj niektórzy zawodnicy atakują lewą tarkę. Zakręt Ascari się charakteryzuje taką charakterystycznym prawym zakrętem, który pokonujemy na pełnym gazie. Kolejna prosta, kolejny raz siódmy bieg, kolejny raz 340-330 na godzinę, dohamowanie do słynnego zakrętu Parabolika. Tutaj trzeci, czwarty bieg. Tak naprawdę dohamowujemy, zbijamy biegi i pełen ogień. Ważne wyjście, ponieważ prosta strona jest bardzo długa i oto całe okrążenie toru Monza.